What the fuck is this piece of shit?
A więc witajcie w kolejnych przygodach w Humankind z nowym dodatkiem Together We Rule, czyli razem rządzimy, coś w tym stylu. Gramy oczywiście jako tutaj Obama z odpowiednim kolorem, mamy znak knura. Jesteśmy Egipcjanami, to się ostatnio zdarzyło, nie? Czyli po prostu pozwiedzaliśmy sobie troszeczkę świata, dwa cuda odkryliśmy, spotkaliśmy Nubijczyków i wybraliśmy kulturę Egipcjan. To mniej więcej się stało. Tutaj mamy Memphis jako naszą stolicę. Buduję sobie dzielnicę rolniczą, bo trochę mamy problemy z żywnością. Ruszyliśmy wszystkie siły, wydaje mi się, że jeszcze do kolejki można byłoby dać tutaj garncarzy, żeby nam więcej wpływów generowali. O, patrzcie, kolejna ta się tutaj tworzy. Dzielnica, tylko czemu się zlagowało wszystko? <laughs> Jest, patrzcie, dzielnica rolnicza tutaj powstała i zbieramy teraz stąd i stąd jedzenie. Nasi zwiadowcy. Właśnie, wy już jesteście wychylani na fulla, wy też w sumie na fulla. Czy tu nie ma przejścia? Czy będzie? Jest, patrzcie, jest jakieś malutkie przejście dla pojedynczej jednostki. Co my tu mamy? Nie no, mamuta nie będziemy bić, bo jest zdecydowanie za mocny. Kolejny cud odkryło to, tak? Tak? Zaraz, nie. Tak, las? A nie, co to jest? Las jakiś odkryłem. <laughs> To musiałem stanąć tutaj, żeby odkryć las, który odkryłem już tutaj. No, niezła ta ludzkość moja. Też tak wydaje mi się, że lekko upośledzona. I jest fundamenty imperium, co jest źródłem naszej władzy. Pokaż szczegóły. No właśnie, tu jest taki pseudosystem polityczny, że naszą cywilizację można kształtować no tam w czterech tutaj kwestiach, nie? Czyli na przykład gospodarka kolektywistyczna albo na przykład gospodarka jakaś tam indywidualistyczna. O. Mamy geopolitykę ojczyzna, globalizm, mamy wolność i autokrację, jak również społeczeństwo mamy w tradycję albo w postępowość można iść. I mamy tak, 5 wpływów na plac główny albo plus 3 do wiary na terytorium. No my pójdziemy zdecydowanie, raczej będziemy chcieli być postępowi, a nie tam tradycyjni. I wybierzemy sobie to. Każdy plac główny, czyli z tego co rozumiem, każde miasto będzie nam dawać plus 5 wpływów, które tutaj zrobimy. Wprowadzamy za 20 zł i przybliży nas to właśnie do tej postępowości. I tu mamy kilka takich właśnie jakby kategorii, no nie wiem jak to nazwać, no tych pierdzielników, gdzie jeśli jesteśmy właśnie w tym kwadraciku, no to wtedy jak widzicie dostajemy plus 5 stabilności i nauki na każde miasto. Tu plus 10 nawet nauki. Tutaj plus 10 do zadowolenia, a tutaj bardziej w wiarę.
Why was this even a question?
O.
Let's keep it simple. We've been here. It's our place.
Byliśmy tu, jest super. Mamy też jakąś kolejną legitymizacja. Prawo zwyczajowe albo prawo skodyfikowane. Do kosztu stworzenia posterunku albo do kosztu przyłączenia posterunku lub i przejęcia miasta. No myślę, że to zdecydowanie stworzenie posterunku byłoby niezłe. Aż 50 jest mniej kosztów tego. To jest bardzo mocne. Myślę, że też sobie to wybierzemy na razie.
That seems to leave a lot of Of right and wrong, not to mention yours and mine.
Tak. Mimo że to nas przybliży właśnie bardziej do świeckich zasad, to jeszcze na spokojnie pewnie da się to podreperować. I tak na razie ta procentowa nauka nie jest aż tak ważna, bo jak widzicie, nasza nauka jest na poziomie 3, czyli ten bonus 5% nic nam praktycznie nie da. A zadowolenie jest ważniejsze w miastach, tutaj jest zadowolenie, stabilność w tym wypadku. A tańsze posterunki są mega, nie? To jest naprawdę bardzo, <laughs> o 50% to jest bardzo dużo. Mnóstwo, mnóstwo wręcz. Dobra. Nasi zwiadowcy tutaj odkryli sobie jakieś te... Ta, która tu przybędzie, odkryje jakieś różne bariery, więc trzeba będzie to podebrać tym Nubijczykom tutaj, którzy też się rozwijają, jak widać. Nie śpią, zdecydowanie nie śpią. I mamy jakieś wydarzenie. Spory o stada. Epoka koczownicza już jest już dla twojego ludu odległym wspomnieniem. To prawda, mamy teraz miasta. Na przestrzeni wieków w jednym mieście żyło i marło wiele pokoleń. Czyli co robić ze zmarłymi chyba, tak? Pewna namiętna rodzina rozdarta sporem o najlepszego bydła prosić. A nie. Jakieś bydło. Czemu ludzik umarł? No dobra. Każda śmierć jest źródłem bólu i smutku. No pewnie bydło tam zajechało gościa. Zignorować. Co nas zbliży do, jak widzicie, tutaj też będzie mieć teraz bardziej świeckie albo tam postępowe rzeczy. Rozdzielić albo uprzywilejować. Każde dziecko powinno otrzymać równą część majątku ruchomego. A, prawo jakieś dziedziczenia pewnie i tak dalej. Masakra. <laughs> Dobra, co to jest? Można w kolektywizm iść albo w bardziej indywidualizm. Na razie sobie to zmniejszymy. Musimy zobaczyć, co tam to daje. Na przykład kolektywistyczne rzeczy dają nam więcej produkcji, a indywidualistyczne dają więcej kasy. Ja bym na razie chyba leciał w kolektywizm. Nie wiem, czy to się zmieni później, ale ja bym tak zadecydował. Gdzie to było? Zaraz te jednostki tam sobie łażą. Tutaj oczywiście spalamy to. Tak. Idziemy na razie w kolektywistyczne rzeczy. Rozdzielić. Każde dziecko dostanie tam część, równą część majątku. Ruchomego i nieruchomego. A tutaj byłoby? Trzyma, dobra. <laughs> No dobra, no takie to jest prawo tutaj wprowadzone. I opracowaliśmy technologię cieślarstwa. Obróbka drewna jest niezbędna do wyrobu łuków. Zapewnia podstawowe tam podstawy dla dalszych dokonań. I to jest bardzo fajny skład drewna. +1 do przemysłu w terenie lasu i lesistym terenie. Łucznice oczywiście i karczowanie. Następnie moglibyśmy na przykład pojechać w magazyn zboża chyba. Bo mamy trochę problemy z tym jedzeniem. Tutaj militarne rzeczy jak wojownicy jeszcze nie są nam potrzebni. Konni zwiadowcy. Koniki byłyby spoko, ale konie z tego co widzę musiałbym... A nie, tu jest. Czyli w teorii nawet mógłbym to ogarnąć. Jakbyśmy przyłączyli ten posterunek, Bo wy macie tak. Jesteście tutaj, stworzyliście się już. Macie 0 obywateli. I przyłączenie tego terenu kosztowałoby 30 wpływów. Myślę, że mogę to zrobić. Mamy do tego. Dzyń. Gwiazdka epoki odblokowana, czyli oczywiście za to właśnie, że powiększyliśmy nasze terytorium, mamy pierwszą z 3 gwiazdek. Więcej o gwiazdkę. No wiem, to daje właśnie sławę. Jak widzicie, te każde stopnie coraz więcej tej sławy dają. Rozumiem. Jesteśmy na w ogóle średnim miejscu. Nubijczycy prowadzą, mają 2 gwiazdki w czymś. Tylko chyba nie widać w czym, nie? Tak. Ale my też lada moment będziemy mieć tu bajery. Jo, stwórz własną religię. Można wybrać tutaj ten politeizm albo szamanizm. No my bierzemy na razie politeizm. Niech będzie. Jak będziemy, tam mówię, ewentualnie z widzami grać, to oni będą decydować właśnie o takich rzeczach. Znowu ukradliśmy im szczątki zwierząt. <laughs> Głupi Nubijczycy. Dostaniecie taki wpierdziel, że szkoda gadać. Przyłączyli chyba też sobie terytorium. Ta, nawet widać. Tutaj jest granica, tu jest kolejne terytorium, a to jest chyba to oryginalne. To zrobić. Dobra. Wszystko jest. Produkcja jak dużo, patrzcie, 62 aż. Ja bym chciał zrobić to. To nam też, to jest świetne, że od razu nam pisze, patrzcie, pod budynkiem tutaj, o, dokładnie tutaj, ile ten budynek dokładnie nam da. To jest bardzo fajny motyw, nie? W tym momencie, a już nie wspominając o przyszłości. To jest świetne, jeśli nie wiemy właśnie, czy coś nam się opłaca bardzo. Ale myślę, że można byłoby zrobić też to, bo nam spada tutaj, jak widzicie, stabilność. Przez liczbę przyłączonych terytoriów głównie. I myślę, że ten tutaj pomniczek taki można byłoby gdzieś pierdzielnąć na przykład tutaj. Mi się wydaje, że ogólnie takie rzeczy najlepiej robić właśnie gdzieś na krańcach danych terenów, no bo i tak tutaj te dzielnice raczej, na przykład tutaj zrobimy żywnościową, no to ona tylko tu zabierze, to po co na przykład tutaj albo tutaj kolejną, skoro te tereny już nic nie dadzą. Więc myślę, że będzie git. Ale tak, najpierw zwiadowca, a później to. Memphis się rozwija, kolejny obywatel się urodził. O tym, co mówiłem właśnie, że ludzie pracują, to jest tutaj właśnie, że obywateli mamy 4 może pracować na roli, 5 w przemyśle, 3 w pieniążkach, 3 w nauce, nie? I oni tutaj dostarczają ile? 6. 6 na ludzika. I na przykład kiedy byśmy zbudowali ten tutaj magazyn zbożowy, to widzicie, zyski byłyby plus 2, ponieważ jeden ludzik, tak jak piszę, dostarczy plus 2 na rolnika, on jest rolnikiem, wszystko logiczne.
The Assyrians. The fact that they have horses and siege engines might indicate their preferences as a neighbor.
O. Poznaliśmy króla Agamemnona, który gra Asyryjczykami. Boję się znowu kliknąć, nie wiem, naprawdę zapiszę to, bo boję się, że znowu gra wybuchnie, nie? Naprawdę jestem już tak przerażony. Zapisz, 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 bo to jest tragedia.
Greetings, Sovereign. Do you too believe that there is no limit to how high humanity might soar?
Uff, czyli żyjemy. No to też było ważne, żeby to sprawdzić, czy to na pewno działa już teraz normalnie. No i jest, król Agamemnon, on jest okrutny. Ludność to zasób odnawialny, najbardziej liczy się jej wydajność. Wow, ole okrutnik, trzeba będzie go zniszczyć. Obama nienawidzi takich ludzi. My jako mamy zalety? Czemu? W sumie skąd te zalety? Nie, jakieś zalety mam w ogóle z nie wiem skąd. <laughs> Dobra, mówi Obama jest jaki? Kolekcjoner i krzyżowiec. No to dobrze się poznaliśmy. No bo to też można wybierać, ale tego nie wybrałem. To jest losowo chyba było dobrane w ogóle. Albo na podstawie tej postaci, którą wybrałem, nie? A tu normalnie są różne zalety, nie? Właśnie o posterunki, kolonizator. Kurczę, ma zdecydowanie fajniejsze ten. Jeszcze skłonności i archetypy, Jezu. Postarali się twórcy, żeby oni wszyscy byli inni. Dobra, za pomocą wojska, no, czyli też raczej gościu militarny. Coś mogę ci zaproponować? Zawsze może naruszyć... Co? Zawsze może naruszyć granice. Co ty pierdzieli za głupoty, ekspansjonizm? Ja ci zaraz naruszę łeb chyba.
So, what do you say?
No i przyjęli pakt o nieagresji.
A proposal as fair as a summer's day.
Na razie spróbujmy właśnie wszystkich tutaj udobruchać.
We accept.
Obama nie chce wojny niepotrzebnej. Aryjczycy.
All is well.
Moje imperium w ogóle odkryło jakieś lasy znowu. Dobra, zabierz to mi z oko. A, tutaj, tak? Moja stolica ma las, super. Cieszę się. I wy jesteście tutaj. No właśnie, dlatego już teraz zrobię sobie miasto. Tutaj odkryli ten. Dawaj miasteczko. Gwiazdka ekspansjonisty znowu należy do mnie. Patrzcie, mam już 500 wpływu, jak nagle wyleciałem, wpływu sławy. Jak wyleciałem do przodu. No, bo tutaj te pierwsze rzeczy, jak widzicie, 91 to w ogóle wszystkie w miarę tego, jak gwiazdki się, znaczy, no, te rzeczy się wykonuje, to z tego rozumiem, co to wszystkie inne rzeczy coraz mniej sławy dają. Jak widzicie, było 100 na przykład, a teraz jest 91. Ale to już mamy w ogóle na tego, na platynę. Czyli nie opłaca nam się zbytnio zajmować kolejnych terenów, z tego co rozumiem, bo mamy już maks gwiazdek w tym czymś. A nie, jest, nie, jeszcze jedną gwiazdkę można zdobyć. 3 na 4 mamy, dobra. Czyli jeszcze jeden teren się opłaca przyłączyć, już w ogóle będzie super. W nowym mieście można byłoby wesprzeć budowę obelisku, ale czy to coś da tak naprawdę? 3 tury z tym czy bez tego? Bo jakbym chciał na przykład, nie wiem, te dzbanki budować, to nic nie zmieni. To miasto daje tak mało produkcji, że budowa tego czegoś nic nam nie da, nie? Znaczy wspomaganie budowy tego obeliska bogów nic nam nie da. Weźmy sobie, zróbmy tak. Ty nie masz produkcji, masz tylko 10, ale żywności w sumie też nie aż tak dużo, mimo że masz naprawdę dużo terenów. Kto je tyle żywności? Czy da się to sprawdzić? Jest. O proszę.
I powiedzcie mi, że to jest normalne. Tego na przykład nie rozumiem. W cywilizacji to było logiczne, że każda populacja zjada dwa żywności. Natomiast tutaj jeden przeklęty obywatel zjada 28 żywności. Czy to jest logiczne? Moim zdaniem nie. No ale okej. Piramidki można byłoby gdzieś zrobić, nie? Tu lub tutaj. No 13, 13, tutaj byłoby 11. Ta, trzeba zacząć od razu od produkcji. Na przykład bardziej w dół mi się wydaje. Chociaż jakbyśmy tu, no dobra, pojedziemy w ten, bo jeszcze górę też sobie prawdopodobnie przyłączymy z tym cudem. I zacznij od piramid, stary. Można byłoby to kupić, ej! Ja mam pieniądze, a pieniądze trzeba wydawać. Kupimy od razu piramidy. Tutaj no niestety stabilność będzie troszeczkę maleć nawet. Ale ten boost do produkcji na pewno dużo dał. Wychodzi też z tego, że... Aha, minus do żywności, bo... Dobra. Plus 4 tylko? Kurczę, słabo z tym waszym jedzeniem. Plus 3, plus 4. Tutaj są takie smutne pola, nie? A to by coś nam dało? Plus 2. To już wolę chyba to. Ale wolałbym w tą stronę pójść, mimo że o jeden mniej jedzenia. I buduj to, stary. Tymczasem dwie rzeczy się zrobiły. Po pierwsze, ogarnęliśmy, że jednak w tym mieście jest 4 obywateli, a nie jeden. I nie jeden ludzik zjada <laughs> 28, ale 4. To już jest troszeczkę bardziej logiczne. I druga rzecz to jest domestykacja. Możemy zrobić tak, obory, które dają żarcie na koniczki. Zasób ogólnie koni możemy wydobywać i konnych zwiadowców. Bardzo fajną jednostkę. No i dalej już niech będą te umocnienia miejskie. Możemy wtedy mieć mury, budować garnizony i wojowników szkolić. Tylko 3 tury. Bardzo spoko. I nasi oczywiście na automacie tutaj ludziki zbierają wszystko jak leci. Ja bym poleciał chyba tutaj w dół, żeby zobaczyć, co tu jest. Zwycięzcy ten. Spoko, spoko, spoko. Głód w mieście, Teby głodują.
Death from starvation. It seems that these are the times that try a people's dietary habits.
O, i walczymy z... Ej, czemu tu są dwa niedźwiedzie? Uff, <laughs> ty, dwóch niedźwiedzi chyba nie przewidzieliśmy. No, musimy się cofnąć do miasta. Spróbujemy rozegrać to ręcznie. Czy ja mogę się cofnąć? Halo, nie, zaraz, kurczę. Niedźwiedzie zbiły się w stado. Tego nie lubimy. Jakbyśmy wbili do miasta, miałbym chyba różne premie. Tak mam nadzieję. Czemu niedźwiedzie atakują pierwsze? Kurczę, jakbyśmy się tutaj... Czy w mieście, bo tu widzicie, nawet mamy takie murki. Myślę, że bym zaryzykował i polazł tutaj. Mamy właśnie fortyfikację za murami, mamy zwiększoną płotść, jak dostają. Ledwo żyją. Ale czy my się wybronimy? Obrona?
Dobra, dostali łupnia. 20 zł, czyli prawdopodobnie na dole jest gdzieś ich jakiś tam spawner, bo to niemożliwe, żeby aż tak się tutaj pojawiali. A wy no co, leczycie się psychicznie. Wy natomiast wchodzicie tu na górkę. Zwiedzimy, po rzece pójdziemy. Ktoś tam znowu coś nowego zbadał. Wy. Wam bym chętnie zrobił gdzieś tutaj posterunek właśnie nad stolicą. Ale to może jeszcze trochę pozwiedzamy. Jeszcze trochę tu w prawo na przykład. Co to jest? Szafran. Obsydian. Będzie można zrobić portal do Netheru, bardzo fajnie. I ten głód ciągle. Tu jest, to trzeba zmienić nazwę, bo to jest nieadekwatne. No, to będzie lepsze. Bieda, bieda. Praktycznie tracimy jeden żywności. Ale obywatel umrze za 69 tur dopiero. <laughs> Czyli raczej zdążymy zrobić tą dzielnicę. I mamy prorocza gra, czyli Obama wynalazł kółko i krzyżyk mniej więcej. W naszym imperium kwitnie super gierka jakaś. Społeczeństwo oczarowało ostatnio właśnie gra pochodząca z odległych krain. Kółko i krzyżyk od Obamy. Możemy tak, uciszyć tych ludzi, zbuntownicze będą miasta albo wysłuchać. O ta gra tutaj nam denerwuje, wygląda na to, że wszystkich. Tutaj liberalne, tutaj bardziej do tradycji. Chyba pójdziemy jedno w prawo właśnie do autokracji. Uciszymy ludzi. Jeśli wieść o tej wróżbie, właśnie jakieś tam wróżby i takie tam kościół zamiast kółka i krzyżyk wstawił trójkąt i jest wróżbitą niby Maćkiem, nie? No właśnie, kupimy milczenie, zamkniemy im dupy. I wydobywamy konie. To jest tutaj, widzicie? Jest kilofek, jest tutaj tego zrobione. Konie są wydobywane. Nie można kupić własnych zasobów, nieźle. Ale mamy konie i dzięki temu możemy zrobić już właśnie to, konni zwiadowcy. To jest bardzo ciekawe w tej grze, że tworzenie jednostek kosztuje populację. To jest bardzo niespotykane. W cywilizacji czy w innych grach najczęściej mamy jakiś inny zasób osobny, ale tutaj normalnie obywatele, którzy pracują w mieście, muszą być tutaj wykorzystywani do tworzenia armii. Dlatego robienie jednostek też nie jest aż takie jakby... Robienie to jedno, ale ich strata jest też bardzo bolesna, nie? Bo no, miasta przez to tracą dużo. Ale to jest bardzo ciekawy zabieg. Niewidziany zbytnio w innych tam produkcjach. Najpierw pojedziemy w te konie. Może tutaj się da.
Life is wonderful, is it not?
Co?
Treat me and my people with respect, and all will be well.
<laughs> Chyba ta kobieta nie mogła się zdecydować, jakiego koloru chciała być, że tak naprawdę jest tego. Jest biała, ale czarna w środku i dobrze rapuje. No na szczęście Baraka nie da się oszukać. Wy jesteście tą śmieszną kulturą, otwarta, chętnie uczy się i ceni różnorodność i ufa. Można byłoby ją zdradzić zapewne. Koszty asymilacji na wynajęta armia i jeszcze chcę zasymilować jak najwięcej ludów niezależnych. Nawet jednego ludu niezależnego nie spotkaliśmy. Niezdecydowani, handel. Na razie nie będę wam nic tutaj proponować, bo kurde, chcę was zniszczyć. Omelkowie. Jak was sprawdzić? Jak sprawdzić bonusy omelków? Nie wiem.
Kiedy będą współczesne czasy, jak do nich dojdziemy. Jakie opracuję tam. I oni tu robią posterunek na cynamonie. Cynamon można byłoby spalić, ale oni by się pewnie wtedy wnerwili. Ale jeśli bym zrobił taką pseudo jakąś armię, na przykład ty, gościu, bo ty się tutaj leczysz, ale kolejny posterunek gdyby zrobić. Tylko gdzie? Jedzenie wy chcecie, nie? Więc szukalibyśmy najwięcej żarcia. No to chyba tutaj po prostu. Zróbcie tego i was cofniemy. Zrobimy jakąś taką mini armię. Naprawdę bardzo małą armię. Jeden stack, 4 żołnierzy, bo tyle możemy mieć maksymalnie. I ruszyłbym właśnie tam w prawą stronę, żeby nawet nie ich podbić, ale żeby troszeczkę cofnąć ich tereny, bo tutaj widzę, że jest główny ich teren, a tutaj by chcieli go zająć pewnie, ta, tu mają dwa tereny. Tak, tak wiecie, tak wiecie, po przyjacielsku trochę ich tam może poplądrować i tak dalej. <laughs> Można zarezerwować nowy cud. Każdy z tych wyjątkowych pomników może stać się dowolny ten bla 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 potęgi. Fuck, wow, co jest? Co jest? Aha, bo ja robiłem ekspansję, a oni ten, ale <laughs> zostawili mi w sumie najlepszy cud. Piramidy są zdecydowanie najlepsze. Minus 25% kosztu przemysłu dla wszystkich dzielnic do końca gry, z tego co rozumiem. Nie dla danego miasta, ale dla całej cywilizacji. A oni już sobie zajumali inne cuda. Ogólnie właśnie cuda to jest dziwne. W tej grze bierze się je za wpływy. Tak jakby zarezerwuję sobie się. Ja teraz go rezerwuję. I teraz tylko ja go, z tego co rozumiem, mogę go zbudować, nie? I przez to, że robiłem tyle posterunków na przykład, no to jakby nie miałem tych wpływów, żeby zarezerwować sobie cud. A dzięki temu, że teraz właśnie trochę przyoszczędzimy, to już mogę, ale nie mogę teraz zrobić posterunku niestety. To jeszcze trochę pozwiedzamy. I teraz oni się połączyli i tylko w 3 tury. Ło, się ucieszyli, patrzcie. 3 tury, zaraz rozwalimy ten cały ich posterunek śmierdzący. Co oni będą mi tutaj właśnie łazić? To są moje tereny, ja tu byłem pierwszy, patrzcie, mam Memphis. Możemy zmienić nazwę nam Mem City. O wiele lepiej to brzmi. I można zbudować ten cud, nie? Na razie jeszcze go zarezerwowaliśmy, czyli jeszcze nie musimy go do końca budować. Ale na pewno wziąłbym coś właśnie do przemysłu. 7, 4, 6. Żarcie tak, no. Mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej. No, zrobimy to. Mamy dużo tutaj, wydobywamy drzew, jak widzicie. Zrobimy sobie to. Zdobyto gwiazdkę estety, czyli chyba, żeby wyprodukować właśnie dostatecznie dużo wpływów. Dzięki temu osiągnęliśmy kolejne tutaj sławę, mimo że dalej jesteśmy na drugim miejscu, ale dosłownie leciutko, leciuteńko. Jak również moglibyśmy bardzo szybko tutaj już osiągnąć kolejną tą epokę, dzięki ekspansjonisty. Bo mogę przyłączyć ten teren po lewej, o tutaj, za 30 wpływów. I już miałbym kolejną gwiazdkę i można byłoby się przenosić do kolejnej epoki. Ale czy ja już tego chcę?
Co by mi to dało tak naprawdę? Chciałbym pozdobywać jeszcze trochę gwiazdek. Myślę, że naukową gwiazdkę można byłoby na spokojnie jeszcze zdobyć i jeszcze jedną tutaj, gwiazdkę budowniczego. I wtedy po tym, po tym i po tym przenieść się do kolejnej epoki, bo to jest właśnie taka zawsze dylemat, nie? Czy po tylu, ile mamy gwiazdek wystarczająco, żeby zmienić już na kolejną tutaj się przenieść epokę, od razu to zrobić, czy może jeszcze chwilę poczekać i na przykład zdobyć jeszcze kilka gwiazdek, nie? Żeby mieć jeszcze trochę sławy z tej konkretnej tutaj epoki. Bo jak się przeniesiemy, no to wszystko się resetuje, nie? To, co nie zrobiliśmy, przepada. Więc myślę, że można byłoby jeszcze chwilę tu zostać. Ale wy to możecie zjarać. Tutaj idzie niedźwiedź, nie? Mamy odrobinkę więcej siły i to w jedną turę zniszczymy, więc od razu uciekniemy. I moja bieda. Bieda, która ma już trochę więcej żywności niż to wszystko jest warte. Przemysł nie jest aż tak potrzebny. Myślę, że można byłoby tu zrobić na przykład kolejnego zwiadowcę konnego. Możecie go zrobić, on będzie sobie zwiedzać i dalej nam odkrywać fajne rzeczy. I mamy irygację dzięki poznaniu podstawowych sposobów kontrolowania wylewów rzeki. Ja zaraz też dostanę wylewu. Mamy właśnie domki, studie.
The Phoenicians are
O, no, <laughs> zamknęło mu dupę. Ciekawe. Obróbka brązu. A, odkryjmy ten brąz. Może faktycznie gdzieś tutaj jest miedzi. I odkryliśmy Fenicjan.
A thousand welcomes. I am the leader of a great people. I hope you are one who keeps their word.
Czyli jest łaskawy. Ceni zadowolenie i wolność swojego ludu i nie zapomina, co się wydarzyło w przeszłości. Też ma kolekcjonerem cudów jest i preferuje opozycje ideologiczne, które są najrzadziej wybierane przez inne imperia. Lol. Gdzie go spotkaliśmy? Zaraz, zaraz. No, nie mogę wyjść z tego. <laughs> Bo zrobiliśmy tak. Technologia się opracowała. Robimy kolejną. Plądrowanie udane. Udało ci się splądrować i udało mi się też faunę tutaj rozwalić.
a first ransack.
No nie, no jak on miał przecież...
See the sights, appreciate the local culture, and take anything that's not nailed down.
Nie. Tak, wszystko co nie jest przybite do ziemi trzeba zajumać. Czyli oni są po lewej. Po lewej będą ci Fenicjanie, o. A tutaj do góry pójdziemy po te bajery i jednostki ekspią. Jeśli one zostają przy życiu, dostają doświadczenie, to zwiększa troszeczkę ich statystyki, zwłaszcza po prostu siły, nie? +1 do siły mają dzięki temu. I tutaj, patrzcie, zostało to spalone. Wy jesteście w pełni zdrowi, tylko że konie mają, to jest tak, konie mają 6 ruchu, oni mają tylko 4 ruchu i dlatego oni opóźniają koniki, więc raczej nie warto łączyć takich armii, które mają różne szybkości, że tak powiem, nie? A tutaj bym sobie sam zajął. Czy ja bym tu zrobił miasto? Myślę, że ta. W przyszłości bym sobie tu... <laughs> Sam w sumie mógłbym tu zrobić nie najgorszy posterunek w tym miejscu. A, chyba nawet zrobimy, bo oni tu robili i to ja zrobię. <laughs> Tak, oni robili tutaj ten domek i później będzie można te ruiny oczyścić. Patrzymy, co jest tutaj. Przy ich granicy pojedziemy. Ło, patrzcie, ile terenu się odsłoniło. I można wybrać już teraz jakąś kulturkę. Właśnie ze wszystkich. Nikt jeszcze nic nie zajął. Ale czy ja bym to naprawdę chciał już teraz, bo oni mi pewnie coś zabiorą. A pokażcie tą sławę. To mam już na maksa. Technologia jedną mi brakuje, ale 4 tury aż, no za długo. Trzeba już wybierać teraz. Możemy sobie zostawić naszych Egipcjan, co się oczywiście nie do końca opłaca, nie wiem, kto by to zrobił, tylko więcej o 10% sławy dostajemy z każdego źródła, albo wybrać super nową cywilizację. Czy jak dwie armie są obok siebie? Tak, tak. Ja nie wiem, czy nie trzeba do tego technologii, ale jest coś takiego właśnie, że jak stoją obok siebie, to będą jako wsparcie przyjdą. Więc zdecydowanie mamy coś takiego jak właśnie, że tych armii może być nawet 10 i one wszystkie współpracują. Można taką jedną uber armię zrobić, tylko oni przychodzą jako właśnie posiłki z dodatku. Nazka. Nie wiem, co to jest, przyznam się od razu, nie wiem, co to za kultura. Bonusowa, co? Unikalna dzielnica zawierająca cud natury. O, z cudami natury i rysunki na ziemi. Uznaj za dzielnica religijna. Unikalna dzielnica religijna i łowcy głów. Wow. Broń biała, wspólny zapał. Ta jednostka inspiruje wszystkich wokół sojuszników, daje premię do zapału, kiedy ona wyeliminuje kogoś. Ciekawe. Dynastia Han. I tutaj też z dodatku tam tego murzyńskiego. To też pamiętam. Dobra. Więc wybierzemy sobie na razie też żadne tutaj ciekawe nowych kultur nie ma. Bierzemy sobie to. Persów. Persowie. Plus 2 do limit miast, zadowolenie na nie, super dzielnica, satrapy, jakieś tam atrapy, pieniądze, szczęście, wpływy i nieśmiertelni. No już nikt nas nie zabije. Przyjmujemy, żeby nikt nam nie ukradł ich. Patrzcie, ten się przebrał. <laughs> Obama się cieszy. Bierzemy.
As urban centers grow, both ideas and sewage are generated at a record pace.
Ło.
Arts and sciences flourish as military tactics and mathematical equations become as coveted as physical goods. Empires struggled to control these intangibles, however, as some might trouble their stability.
Tak. My właśnie zagrozimy...
As far as ideas go, you'll need to get comfortable with the idea that the troops are not actually immortal.
Pff, to jest nieprawda. My stworzymy nieśmiertelnych, oni będą nie do zniszczenia. Natomiast właśnie stabilność mogą się martwić ci po prawej, różowi czy coś takiego. Ja ich chcę podbić. Obama musi tam zaprowadzić Obamacare, tam nie będzie już nieszanowania kobiet. My tam wprowadzimy równość, przyjaźń i miłość. Nowa epoka, dzięki. I oczywiście też zmieniają się te wszystkie tutaj rzeczy. Więcej tego trzeba robić. Mamy właśnie ekspansjonizm jest teraz naszą główną tutaj, że tak powiem, sławodajną rzeczą do robienia. No i tyle. Mamy nowe bonusy, mamy nowe dzielnice. Szkoda, że w sumie nie zrobiłem tej dzielnicy Tu zrąbałem, no to mogłem polepszyć, że mogłem tu zbudować jeszcze te piramidy, nie? Bo tutaj są piramidy, ale tutaj mogłem jeszcze położyć jedną dzielnicę piramid. No niestety. Może ewentualnie coś tam wczytam, ale teraz to jest koniec na razie w tym odcinku. Wybieraliśmy sobie nową kulturkę, odkryliśmy nasz potencjalny...
Well, well, another empire has certainly left a mark on the world with this cultural wonder.
No... Co ty tam za głupoty gadasz przede wszystkim? Spotkaliśmy nowych chłopców do bicia. To są typowi ludzie do ściśnięcia, oni już na samym początku denerwują i ich los prawdopodobnie jest przypieczętowany. Ale to na razie tyle. Dziękujemy za uwagę i w następnych pewnie turach właśnie spróbujemy sobie troszeczkę już pomęczyć tych nawet różowych. Może jakaś wczesna wojna, kto wie, ale na pewno ekspansjonizm, mamy dwa dodatkowe miasta, na pewno chciałbym je tutaj zrobić, więc wpływy, wpływy i jeszcze raz wpływy. A teraz cięcie.